Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałbym dla Was nagrać GameBoyowe A, B, C. O co chodzi z tym ABC? Otóż chodzi o to, że tak potocznie mówi się na kartridże, które występowały na Game Boyu i Game Boyu Color. I to są dosyć istotne różnice, natomiast najbardziej chciałbym się skupić w tym odcinku na kartridżach B, zwanych też Dual. Chodzi o crossgenową kompatybilność między Game Boyem a Game Boyem Color. Jednocześnie gry te były też w pełni odtwarzalne na klasycznym Game Boyu, ale zyskiwały nieco kolorytu na Game Boyu Color. I teraz tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o kwestię A, czyli typowy szary kartridż, który jest znany wszystkim entuzjastom klasycznego Game Boya, wygląda właśnie tak. To jest gra przeznaczona do klasycznego Game Boya. Tak wyglądają kartridże pierwsze. Będziemy mówić o nich A. Natomiast, co ciekawe, tak wyglądają, i pewnie też się z nimi spotkaliście, kartridże B, czyli czarne kartridże. Mają, nie licząc koloru oczywiście, identyczną obudowę. Ten plastik jest taki sam. I obydwie te gry włączą się na oryginalnym Game Boyu. I obydwie te gry włączą się również na Game Boyu Color, ponieważ Game Boy Color ma pełną wsteczną kompatybilność. Ale tylko czarne kartridże będą w stanie wyświetlać się w wersji kolorystycznej na Game Boya Color, co bardzo ciekawe. A z kolei kartridże C, które wyglądają tak, nie były już wstecznie kompatybilne z Game Boyem klasycznym. Można było odtwarzać je wyłącznie na Game Boyu Color. W związku z tym Next Gen, Cross Gen, Past Gen. Tak to wygląda, prawda? I teraz ciekawą sprawą jest to, że jeżeli chodzi o kwestię oryginału, no to wiadomo, o co chodzi, gry klasyczne. Ale zauważcie, że ten Wario i ten Wario praktycznie niczym się od siebie nie różni. Ma dokładnie taką samą nazwę. A jednocześnie są pewne różnice, bo ten tytuł, mimo że minimalne różnice graficzne, ale jednak ma, co można wyczytać na kolejnych stronach internetu i gdyby się bardzo długo grało w obydwa tytuły, kończąc je wielokrotnie, to możliwe, że <laughs> chyba tylko wtedy ktoś by zauważył te niuanse. Poza tym te gry są praktycznie identyczne, ale ta jest pokolorowana. Po prostu. Natomiast też, co ciekawe, panuje błędna opinia w sieci, że tylko kartridże C potrafią wyświetlać naraz 56 kolorów, bo tyle potrafi naraz wyświetlić Game Boy Color. Z palety 15-bitowego RGB to ponad 32 tysiące kolorów. W sieci możecie znaleźć informację, że przy graniu w kartridże C naraz będzie wyświetlane do 56 kolorów, natomiast przy graniu w kartridże B będzie wyświetlane tylko 10 kolorów. I teraz, co ciekawe, to nie do końca jest prawda, ponieważ te czarne kartridże z punktu widzenia hardware'owego, czyli konsolowego, mają dokładnie taki sam potencjał. Czyli gdybyśmy go włączyli na Game Boyu Color, to również czarny kartridż dałoby się zaprogramować tak, żeby podawał on nam naraz 56 kolorów. Po prostu chodziło o to, dlatego powołałem się na przykład Wario, bo mamy tutaj do czynienia z jedną grą wydaną dwukrotnie, ze względu na to, że Wario 2 wyszedł w 98 roku, w związku z tym w tym samym momencie, kiedy premiera Game Boya Color. Dlatego wydali tę grę dwukrotnie, trochę na zasadzie crossgenowości, powiedzmy analogicznie Twilight Princess między GameCube'em a Wii. To były te same gry z nielicznymi niuansami, które były pozmieniane. I teraz zauważcie, że nie ma tutaj nawet zmiany nazewnictwa. Wario Land 2 rzeczywiście daje nam naraz około 10 różnych kolorów i wygląda to znacznie lepiej, niż gdybyśmy odpalili takiego Wario Landa. Mogę Wam to nawet pokazać od razu za pomocą naszego Pocketa. Odpalamy pierwszego Wario. Pocket od razu wyłapie to jako grę z klasycznego Game Boya, Play Cartridge. Tak. I zobaczcie. Tak to wygląda na klasyku. Przyspieszymy. Tyry, tyry, ty, ty. No typowy, do bólu, klasyczny. Możemy sobie jeszcze zmienić na odtwarzacze z Pocketa, na siatkę pocketową. Odcień kolorystyczny, no jeszcze lighta, no i te ich wariacje. Ale przede wszystkim chodzi nam o klasycznego Game Boya, bo klasyczny Game Boy to jest właśnie to, tak? Tak to będzie, moi drodzy, wyglądało. Natomiast jeżeli wrzucimy sobie Wario dwójkę, niech się uśpi, tę samą grę, ale już w wersji Dual B, czyli crossgen, no niebo a ziemia. Sami widzicie, prawda? Tak to wygląda na Game Boyu Color.
Jest różnica, prawda? O to chodzi. I te gry wyglądają pod względem kolorystycznym zupełnie inaczej, ale chodziło o to, że ten kartridż B był projektowany jeszcze na starych zasadach, tak żeby był w pełni kompatybilny z pierwszym Game Boyem DMG, czyli tym klasycznym. Dlatego też mamy pewne kompromisy kolorystyczne. Chodziło o to, żeby zachować pełną klarowność odcieni, która będzie również kompatybilna z klasycznym Game Boyem, żeby było to w pełni przejrzyste. Jeżeli mielibyśmy do czynienia z 56 kolorami, prawdopodobnie nie mielibyśmy po prostu możliwości zastosowania pełnej wstecznej kompatybilności. W związku z tym nie chodziło o to, że nie dało się zrobić w ten sposób kartridża. Chodziło o to, żeby był on w pełni kompatybilny. Projektowo zaczynało się robić wersję B, korzystając z architektury przede wszystkim klasycznego Game Boya. Ale to bardzo ciekawy przykład, ponieważ gra była wydana dwukrotnie i nie ma tutaj praktycznie żadnych różnic. Zazwyczaj potem nie wychodziły już gry wydane po dwakroć. Po prostu wychodziły już crossgenowe, a potem wychodziły już wyłącznie tytuły, które były kompatybilne z nowszym urządzeniem w postaci kolora. Zdarzały się też sytuacje, kiedy tytuł, który rzeczywiście demonstrował jakość klasycznego Game Boya, był tak dobry, że warto było go zaadaptować pod kolejną generację. W związku z tym ukazywała się wersja o nieco już zmienionej nazwie. Zauważcie, że Wario nie miał zmienionej nazwy, a Zelda jest Deluxem, prawda? I z tyłu, jak zobaczymy sobie na klasyka, no to typowo. Wiadomo, że będzie działało z Game Boyem, ale jak spojrzymy sobie na tę wersję DX, to widzimy, że mamy Compatible with Game Boy i Game Boy Color, prawda? A sama gra przez to, że jest bardzo ładna, no i jeszcze ma tutaj wersja Deluxe, ma dodatkowy loch, no to jest już to promowane jako gra na Game Boya Color, prawda? Jest się czym chwalić, w związku z tym to był nieco inny marketing. Poza tym, oprócz tego, że trzeba było pamiętać o kompatybilności z samym oryginalnym Game Boyem, trzeba było również pamiętać o kompatybilności z Super Game Boyem, prawda? To również musiało być odpowiednio wyświetlane. Zresztą to jest piękny zestawik, którego każdemu polecam. I było tutaj naprawdę co odpalać, co włączać. Zresztą same te kartridże mają bardzo ładne ramki. Identyczna jest ramka w wypadku włączenia tej czy tej wersji Wario na Super Game Boyu. Też zwróćcie uwagę na to, już pootwierałem te kartridże, żebyście zwrócili uwagę, jak to się... Oj, tak przez kamerę to ciężko mi to zrobić. Ale o, już jeden otworzymy. Ciach. Tutaj sięgniemy do drugiego.
No wyjmij się. Mamy to. Dobra. I zauważcie, że nawet środek się od siebie różni. Prawda? Mam tutaj inną architekturę. Trochę bardziej zoomujemy. Tak wygląda Classic. DMG AVP AV2P 0F1, kod przy baterii. A przy nowszym mamy już DMG AWLP 0. Ciekawa sprawa, prawda? To samo, a zupełnie co innego. No właśnie, moi drodzy, więc warto się na ten temat zastanowić, warto to zgłębić, ponieważ w sieci można przeczytać chociażby na Reddicie, że kartridże czarne miały ograniczenia i nie dało się wycisnąć tyle co z tych. Nie o to chodziło. Chodziło o to, że można było wycisnąć bardzo dużo, można było wycisnąć praktycznie tyle samo, ale względy projektowe po prostu zmuszały nas do tego, żeby zachować kompatybilność z klasyką. Dlatego korzystało się ostatecznie z mniejszej palety kolorów, która była generowana naraz na ekranie. Ale całość palety była taka sama, czyli 15-bitowe RGB. Wydaje mi się, że to ciekawy temat, nad którym rzeczywiście warto się pochylić i troszkę go przedyskutować, ponieważ no, te informacje mogą z biegiem lat już nam troszkę uciekać. Warto sobie to przypominać, szczególnie, że w tym momencie, jeżeli staramy się dobrnąć do źródła tych informacji, okazuje się, że nie są one jednak sprawdzone i warto je przedyskutować jeszcze z innymi scenowiczami, innymi entuzjastami, nerdami retro, bo rzeczywiście temat jest głęboki. No, powiedzcie mi, czy wy mieliście przygody z klasycznymi Game Boyami, czy może już z późniejszymi i graliście za pośrednictwem Advance'a w kolejne generacje, kolejne inkarnacje tych no, ikonicznych już tytułów. Mam nadzieję, że temat się Wam spodobał. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!